Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Pepco. Najpierw będzie odzież, jeżeli kogoś to nie interesuje, to zapraszam do drugiej części tego wideo. Tam mamy dział Home, a tutaj, jeżeli chodzi o nowości, mamy wiskozową koszulę w kolorze białym, cena 40 zł. Jeżeli chodzi o materiał dość cienki, zresztą tutaj widzicie, że moja ręka prześwituje. Zaraz ją ściągnę i pokażę Wam, jak wygląda z przodu ta koszula. Ogólnie uważam, że całkiem fajna, miła, przyjemna w dotyku. Tutaj mamy tył tej koszuli, już ją odwieszę i przejdziemy dalej, bo dziś trochę nowości będzie. Tutaj jeszcze mamy produkty wyprzedażowe z lewej strony. Tak patrzę, czy coś mi tu wpadnie w oko. Z tej strony nie, ale tutaj spójrzmy, mamy taką bluzę. Kolor jasny, biały, z takie paski. Najpierw cena 50 zł, maksymalnie do rozmiaru XL. Tutaj ma taki suwak z przodu, kieszenie typu kangurek. Bardzo też przyjemna, miła w dotyku. Tak prezentuje się z przodu. No i jeszcze Wam tutaj z tyłu pokażę. Jeżeli chodzi o materiał, jest to bawełna z elastanem. Pod spodem ma taki meszek, tak więc materiał dość gruby. Jeszcze tutaj obok mamy tego typu czarne spodnie i nie jestem pewna, czy one już nie były. Zaraz Wam tutaj pokażę. 60 zł kosztują. Tutaj też te ostrzeżenie, że spodnie farbują. Jakoś dużo ich było, dlatego zwróciłam na nie uwagę, że prawdopodobnie to jest coś nowego, ale nie jestem do końca przekonana. I dalej tak, tutaj jeszcze sprawdzam tą alejkę. Bardzo dużo jest tych bluz. I z lewej strony mamy jeszcze taką bluzkę na dłuższy rękaw, również w paseczki. Zaraz ją tutaj wyciągnę i powieszę tutaj na wprost. Jeżeli chodzi o tą bluzkę, ona kosztuje 25 zł, maksymalnie do rozmiaru XXL. Bardzo fajne ma takie zakończenie tego materiału. Tutaj spójrzcie. Taka pseudo jakby falbanka, coś takiego. I jeżeli chodzi o skład tej bluzki, to jest bawełna z elastanem. I idziemy dalej. Taki rzut oka na wprost i od razu na dole zauważyłam coś różowego. Koszula w paski. Też ją tutaj zaraz wyciągnę i Wam pokażę, jak ona się prezentuje. Jak widzicie, nie ma żadnych kieszeni.
Szukam metki. No i metka tutaj będzie z tyłu. Koszula kosztuje 40 zł. Tutaj akurat pokazuję rozmiar 38. Jeszcze takie zbliżenie na materiał. Również przyjemna, miła w dotyku. Taka raczej dłuższa. I zaraz Wam tutaj pokażę metkę ze składem, bo akurat dziś będę pokazywała niektóre składy tych produktów. I jeżeli chodzi o koszulę, to tutaj w składzie mamy wiskozę i poliester. Szkoda, że jeszcze dodali poliester, bo tak jak się ją dotyka, to też czuć bardziej właśnie jakby wiskozę. Nie spodziewałabym się poliestru, gdybym nie spojrzała właśnie na metkę ze składem. Kolejna alejka i tutaj od razu w oko wpadła mi ta koszula w centki. Ona kosztuje 30 zł. Tutaj akurat będę miała rozmiar 44. Jak widzicie, informacja 100% wiskozy. Tak wygląda ta koszula. Też nie ma żadnych kieszeni. Bardzo delikatny materiał. Tył taki troszeczkę dłuższy. I też tutaj Wam jeszcze zrobię takie zbliżenie. Spójrzcie na guziki, jak wyglądają. No i tak jak powiedziałam, tył dłuższy, tak więc tutaj zdecydowanie to widać, jeżeli chodzi o tą koszulę. Ją odwieszę i idziemy dalej. I tutaj kolejna nowość, też taka bluzka na dłuższy rękaw, taki prążek, kolor taki jaśniejszy, jakby kremowy. A zaraz tutaj Wam pokażę cenę 25 zł, również maksymalnie do rozmiaru XXL. Też uważam, że bardzo fajnie wygląda na żywo, dobrze wykonana jest ta bluzka. Jeszcze Wam tutaj pokażę, zarówno z przodu, jak i z tyłu ma takie przeszycie przez środek. I jeżeli chodzi o skład tego materiału, to tutaj zaraz Wam pokażę. To chyba była bawełna z elastanem, o ile się nie mylę. No i co my tutaj mamy? Tak, bawełna i elastan. Tak więc skład OK. I idziemy dalej jeszcze. I tutaj od razu zauważyłam jeszcze taki niebieski kardigan. Spojrzałam na te sukienki, tutaj nic nie ma ciekawego, ale powyżej właśnie mamy taki niebieski kardigan. A w rzeczywistości ten kolor nie jest aż tak bardzo soczysty. Kardigan kosztuje 40 zł, maksymalnie do rozmiaru XL. Jeżeli chodzi o ten materiał, jest on dość gruby. To mnie akurat zaskoczyło, bo spodziewałam się czegoś takiego bardziej lżejszego. I też tutaj zaraz Wam pokażę skład tego materiału, bo tutaj chyba mamy wiskozę i poliester.
Tak wygląda. Ale ogólnie też uważam, że całkiem fajny, przyjemny w dotyku. I idziemy dalej. I tutaj akurat zauważyłam plecak, jeżeli chodzi o nowości. Plecak raczej rozmiaru, bym powiedziała, takiego średniego. Ogólnie na żywo wygląda naprawdę fajnie. Jestem ciekawa, czy są też inne kolory, czy tylko i wyłącznie występuje w tym jednym czarnym kolorze. A zaraz Wam tutaj pokażę cenę. I on kosztuje 45 zł. Taki zwykły, klasyczny. Do środka szczerze Wam powiem, że już nie zaglądałam, ale domyślam się, że ma jedną boczną taką kieszeń. Ale tutaj sami jak widzicie, uważam, że naprawdę fajny plecak. Powyżej mamy jeszcze ten plecaczek z Bambi, tak więc możecie sobie porównać i zobaczyć, jak on wygląda w porównaniu akurat z tym plecakiem. Teraz piżamy. Tutaj taki pierwszy zestaw. Niestety, jeżeli chodzi o skład, jest to poliester, 50 zł, maksymalnie do rozmiaru XL. Taka koszulka i do tego mamy dłuższe spodnie. Tak jak powiedziałam, czuć w dotyku, że jest to poliester. Tak więc jestem trochę zdziwiona, że teraz są jeszcze takiego rodzaju te zestawy piżamowe. Obok podobnie mamy poliester, z tym, że tutaj góra to już jest taka bluzka na ramionczka, cena 40 zł. Tutaj podobnie mamy takie spodnie, jeżeli chodzi o dół tego zestawu. I na dole też zauważyłam szlafroki. Najpierw pokażę Wam ten czarny materiał. Tutaj również oczywiście jest to sztuczny materiał. Cena 60 zł. Tutaj mamy tą podwójną rozmiarówkę, czyli maksymalnie do rozmiaru XL. I jeżeli chodzi o ten szlafrok, on już jest troszeczkę krótszy, a rękawa ma takie dość szerokie. I obok kolejny szlafrok za 50 zł. Tutaj podobnie jest ta podwójna rozmiarówka. No i jeżeli chodzi o ten materiał, oczywiście też jest to poliester, ale taki bardziej przyjemny, miły w dotyku, coś a la welur, coś takiego. Czy ogólnie jeżeli chodzi o te szlafroki, jakoś nie za bardzo to mój styl. I teraz przeszłam się jeszcze na dział męski. Tutaj my też mamy trochę nowości, zaczynając od takiej koszulki. Oczywiście wykonana z bawełny, cena 30 zł. Tutaj jak możecie zauważyć, jest to cytat z Forresta Gumpa. Obok mamy koszulę bawełnianą w kratę, taka szara. Też uważam, że naprawdę fajna koszula, dość gruby materiał, bardzo przyjemny w dotyku. Z przodu ma taką jedną kieszeń i ona kosztuje 35 zł. Tak więc jak za tą cenę to sądzę, że naprawdę super koszula. Ją odłożę i pokażę Wam jeszcze jedną taką zwykłą koszulkę, taki t-shirt z takim napisem, kolor szary. I ta koszulka kosztuje 17 zł. I teraz już przechodzimy na dział dla domu.
Tutaj mamy dział Home Selected i tutaj będzie najnowsza kolekcja, a także ta nowa, o której pewnie tutaj już wyczytaliście w tytule tego nagrania. Najpierw takie zbliżenie na te wszystkie produkty, które znajdują się na tych półkach. Jeżeli chodzi o tą kolekcję, większość z tych produktów już pokazywałam, tak więc zawsze skupiam się na tym, czego jeszcze nie było w moich przeglądach. I z nowości mamy bieżnik, kosztuje 15 zł, wykonany jest z weluru. Tutaj, jak widzicie, taka wstawka w kolorze złota. Materiał dość gruby, muszę przyznać. Obok mamy taką dekorację, jakby wazon z takimi piórkami. Dekoracja kosztuje 30 zł. Jeżeli chodzi o te piórka, to one są tak jakby przymocowane. Wewnątrz jest taki jakby pseudo-ziemia, coś takiego. Te piórka nie wylecą nam z tego wazonu. To już odłożę. Jeszcze z prawej strony mamy figurkę ptaka. Jeżeli chodzi o tą figurkę, ona kosztuje 25 zł, wykonana z metalu. Zaraz ją tutaj wyciągnę i Wam pokażę, jak ona wygląda w całości. Uważam, że całkiem fajnie się prezentuje. Dobra, ją też już odłożę. I zaraz kolejny produkt. I teraz będzie produkt z najnowszej kolekcji. Na samym dole wpadła mi w oko taka jakby misa szkliwiona, dość duża. Ona kosztuje 35 zł. Spójrzcie, taki ma nieregularny kształt i tutaj zobaczyłam tą naklejkę Water Drop, czyli to będzie najnowsza kolekcja. Bardzo ładna ta misa. Jestem ciekawa, jak będą wyglądały inne przedmioty z tej kolekcji. Tutaj kubeczki za 15 zł, dwie sztuki i to również jest ta najnowsza kolekcja. Spójrzcie, jak wygląda ta struktura tego szkła. Bardzo ciekawe, coś a la lód, coś w tym stylu. Przynajmniej ja tak to widzę. I tutaj jeszcze tak spoglądając, nagle zobaczyłam tą pufę. Kolor ciemny, zielony. Motyw na tej pufie to są takie jakby liście, welurowa, bardzo przyjemna, dość duża. Tutaj patrzę, najpierw cena 110 zł. Myślałam, że ma jakąś tam informację o jakiejś kolekcji, ale nie. I tutaj patrzę, wewnątrz jest kolejna pufa w kolorze białym. I jeżeli chodzi o tą białą pufę, ona też miała taki wzór jakby, tak jak ta tutaj zielona, ale to chyba była inna pufa. Ja już nie wyciągałam, już się nie bawiłam. Tak więc nie wiem do końca, czy to była tego samego rodzaju pufa, czy może coś innego. I tu druga strona tej alejki. I następna nowość jest to tego typu szklana tacka, średni rozmiar, taka podłużna. Jeżeli chodzi o tą tacę, to ona kosztuje 20 zł. Tak więc sądzę, że też cena jeszcze nie przesadzona. Ją tutaj odłożę na swoje miejsce i pokażę Wam jeszcze coś, co zauważyłam, jeżeli chodzi o nowości. A mianowicie tutaj mamy takie świece zapachowe, takie różyczki. Szklane opakowanie, świeca kosztuje 10 zł i tu mamy drugi zapach, kolor bardziej czerwony, intensywny. I tak jeszcze dałam krok do tyłu, żeby spojrzeć na te półki i moją uwagę przykuły te zegary. I to też raczej jest nowość, cena 20 zł. Zegar z tworzywa sztucznego, całkiem duży. W ten sposób on wygląda. Uważam, że całkiem fajny. I jeżeli chodzi o kolor, to jeszcze mamy tutaj z boku w kolorze czarnym, ten tutaj był w kolorze takim zielonym, miętowym. I idąc dalej mamy lampki. I na dolnej półce zauważyłam taką wiewióreczkę. Jest to taka lampka solarna, średni rozmiar, lampka zewnętrzna za 12 zł. To jestem też troszeczkę zdziwiona, że o tej porze już tego typu produkty są w sklepie. I półka wyżej mamy takie małe lampki grzybki, dwa kolory, wykonane z tworzywa sztucznego i lampa kosztuje 20 zł. Zaraz Wam tutaj ją wyciągnę i pokażę w całej okazałości. Tak ona wygląda. Uważam, że też całkiem fajna, interesujący kształt. Tutaj jeszcze ta wersja w kolorze czarnym. Odłożę tą lampkę i idziemy dalej do kolejnej alejki. Tutaj mamy sztuczne kwiaty. Jeżeli chodzi o sztuczne kwiaty, coś takiego jest dostępne w sklepie. I jeżeli chodzi o tą roślinę, ona kosztuje 12 zł. No muszę przyznać, że na żywo wygląda tak no, dość sztucznie. Kolejny produkt, wazon, też nowość. Jeżeli chodzi o ten wazon, on kosztuje 15 zł. Bardzo gruby jest ten materiał, z którego został on wykonany. Poza tym to tutaj nic nowego nie znalazłam. Tak więc idziemy w kolejną alejkę. I tutaj są kosze. Takie kosze z rączką, wykonane z materiału. 30 zł kosztuje ten mniejszy kosz. Ale mimo wszystko uważam, że on jest całkiem duży. I większa wersja w cenie 40 zł. Też zastanawiam się, czy występują również inne odcienie, czy tylko ten taki zielony. I dodatkowo tutaj powyżej mamy takie kosze z pokrywką okrągłe. Ściągnęłam na dół, żeby go Wam bliżej, lepiej pokazać. I okazało się, że wewnątrz mamy jeszcze jeden kosz. Spójrzcie, tutaj rozmiar mniejszy. I tak, ten większy kosz kosztuje, zaraz Wam tutaj pokażę, 25 zł.
A ten mniejszy kosztuje 20 zł. I tutaj w tym mniejszym już nie było mniejszego rozmiaru, tak więc ten kosz występuje w dwóch rozmiarach. I oprócz tego mamy też inne warianty w kolorze złotym i w kolorze srebrnym, które też uważam, że całkiem fajnie się prezentują. Następne są też takie pojemniki materiałowe. I tutaj tak, też mamy kilka rozmiarów. Pojemniki, nie wiem do końca jak to nazwać. Większy za 12, ten za 8 zł. I tutaj jeszcze mniejszy za 5 zł. I taki pojemnik możemy sobie tutaj powiesić na jakimś haczyku i też on występuje w dwóch wersjach, jeżeli chodzi o ten materiał. Tutaj mamy jeszcze taki właśnie w kolorze zielonym. Jeżeli chodzi o kocyki, to też mamy nowość. Taki kocyk za 22 zł, wymiary 130 na 170. Kocyk w takie rumianki. Też uważam, że na żywo wygląda naprawdę super. Bardzo przyjemny w dotyku. Odłożę ten kocyk i zaraz tutaj jeszcze Wam pokażę. Powyżej mamy narzutę na łóżko. I też nie jestem pewna, czy ona już kiedyś była, czy nie. Kosztuje 50 zł, wymiary 220 na 240. I powyżej kolejny był kocyk dla dzieci, świecący w ciemności. Ten kocyk kosztuje 30 zł, wymiar 140 na 180. Ja go niestety już nie byłam w stanie wyciągnąć, bo był naprawdę wysoko. Idąc dalej, od razu zauważyłam tą nową poszewkę, ale tego typu poszewki już kiedyś były w sklepie. Ona kosztuje 15 zł, wykonana z bardzo grubego materiału. Ten wzór tych twarzy występuje tylko i wyłącznie z tej jednej strony, ale ta poszewka naprawdę wygląda na taką solidną. Też jeszcze Wam tutaj zbliżę, jak prezentuje się z bliska ten materiał. I obok kolejna nowość, welurowa. I ta poszewka kosztuje 10 zł. Tutaj mamy taki wzór kwiatowy, bardzo delikatny, taki pastelowy. Jeżeli chodzi o ten wzór, on też jest tylko i wyłącznie z tej jednej strony. I tutaj też takie zbliżenie na ten materiał, żebyście zobaczyli. I za tymi poszewkami mamy jeszcze jeden wzór kwiatowy. Tutaj troszeczkę więcej fioletu. Również jest to ta sama cena, czyli 10 zł i ten sam materiał, czyli taki jakby welur. I tutaj podobnie, tylko i wyłącznie z jednej strony jest ten nadruk. Tu jeszcze patrzyłam na tą poszewkę, ale chyba ostatnio ją Wam pokazywałam. Poniżej jeszcze tutaj coś takiego mi wpadło w oko. Tutaj też widzicie, że jest taki wzór właśnie gwiazdki. Jeżeli chodzi o tą poszewkę, ona kosztuje 15 zł, ale to są właśnie już z Bożego Narodzenia. Tak więc to zostawiam. Szybki rzut oka na drugą stronę. Tutaj nic nowego nie ma. Jeszcze powróciłam na tą stronę, na której byłam i mamy pościel 160 na 2 za 80 zł.
Pościel oczywiście bawełniana. Tutaj kolejna, wzór taki kwiatowy, bardzo gęste te kwiaty, 90 zł. Tu jest 2 na 2,20 i w komplecie oczywiście tutaj też mamy dwie jeszcze poszewki na poduszki. I co my tutaj jeszcze? To by było tyle. I idziemy do kolejnej alejki. Kolejna alejka ze słoikami. I spójrzcie, jaki słoik znalazłam. Wykonany z bardzo grubego szkła, z pokrywką za 10 zł, pojemność 900 ml. Bardzo ładnie prezentuje się ten słoik. I oprócz tego rozmiaru mamy jeszcze większy słoik, tylko tego niech odłożę. I właśnie przechodząc tą alejką, tutaj na dole zauważyłam kolejny słoik. Spójrzcie. Jeżeli chodzi o ten słoik, tak jak tutaj widzicie, duży, bardzo ciężki. Jego cena to 15 zł, pojemność 1800 ml, tak więc prawie dwulitrowy słoik za 15 zł. Uważam, że jest to naprawdę atrakcyjna cena, bo słoik też bardzo ładnie prezentuje się na żywo. Dobra, jeszcze druga strona tej alejki. Ja tak szybko tutaj patrzę, czy jest coś, co wpadnie mi w oko, ale na razie tutaj nic takiego nie widzę, przynajmniej z lewej strony. Teraz powrót na prawą stronę i zaczynają się kubeczki. I już tutaj możecie zobaczyć pierwszy kubek, który wpadł mi w oko, taki kwiatowy, dość duży, złote ucho, złote jakieś takie kropeczki i kubek kosztuje 15 zł, 400 ml pojemności. Ja go odwieszę. Poniżej mamy taką szklaneczkę. Jeżeli chodzi o tą szklankę, ona ma poświatę taką jakby fioletową, jeżeli chodzi o te szkło. W ten sposób prezentuje się ta szklaneczka, coś a la kwiatek i ta szklanka kosztuje tylko 4 zł. O, już sądzę, że będzie szał na te szklanki, bo akurat ich było bardzo dużo. I kolejna nowość, kolejna tu widzę kolekcja, kubek z kolekcji już wiosennej, wiosenna nostalgia. Tego typu, również bardzo duży kubek. On kosztuje 15 zł. Tutaj też mamy 400 ml pojemności. I jeszcze kolejny kubeczek. Uważam, że naprawdę bardzo fajny. On kosztuje 10 zł. W ten sposób się prezentuje. Mnie on się super naprawdę podoba. Jego odłożę. Jeszcze Wam pokażę kilka nowości, jeżeli właśnie chodzi o różnego rodzaju szklanki i kubki. Tylko wyjdziemy z tej alejki, bo na rogu mamy właśnie szklanki.
Najpierw Wam tutaj pokazuję od góry do dołu i zauważyłam tego typu żebrowane szklanki, 4 sztuki, 380 ml pojemności, tak jakby stożkowate, jeżeli chodzi o ich kształt. I cena za zestaw to 25 zł. Tutaj jeszcze Wam pokazuję z boku, jak prezentują się te szklanki. I tam z tyłu też mamy jakąś dłuższą szklankę, coś a la kryształ, 4 sztuki. I te szklanki kosztują 17 zł, 350 ml pojemności. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o szklaneczki. I teraz już jesteśmy przy doniczkach, osłonkach. I tutaj też mamy nowość, spójrzcie na te osłonki. One występują w dwóch rozmiarach. Najpierw mniejszy rozmiar, kolor taki coś a la szary, coś w tym stylu. I ta osłonka kosztuje 15 zł. I teraz będzie większa. I jeżeli chodzi o tą większą osłonkę, ona kosztuje 25 zł, czyli 10 zł jest droższa. I jeszcze na dole zauważyłam kolejne, ale to już są wykonane z tworzywa sztucznego, takie mniejsze osłonki i one kosztują 4 zł. I to by było na tyle w tym przeglądzie. Dziękuję i pa pa!